Witam Was na kolejnym odcinku w tym kanale. Tym razem wymianka hobby horse'ów. Ogólnie wymieniłam się za Queen. Nie pamiętam teraz jej przedrostka, sorry. Ale no tak wyszło. Queen możecie teraz znaleźć pod imieniem Quo Vadis, czyli Vadis. Jest u Kepi House Italii podłoga Kora. U Kory jest teraz. Właśnie z Korą się wymieniałam. I tu mamy precelka. Ogólnie precelka jest dosłownie takich mega fajnych wymiarów. Ogólnie wymieniałam się za Queen. U mnie to była Queen, teraz Vadis, więc mówmy na nią dalej Queen. Ogólnie wymieniłam się za Queen z takiego powodu, że ogólnie była bardzo fajnym koniem. Mega ładna była. Dużo osób mi mówiło, że to była zła decyzja, ale powiedział po prostu, że Queen jest ładniejsza, że nie opłacało ci się to, ale według mnie się mi mega opłacało. Queen dla mnie nie była tak wygodna jak, nie wiem, inne konie. Więc no po prostu stwierdziłam, że wymienię Queencie, więc ogólnie otwieramy precelka. Ogólnie było koń plus sprzęt wymiana. W przypadku właśnie Kory, po prostu Kora mi dawała sprzęt, bo precelek był chyba za 250 wystawiony, a Queencia kosztowała drożej, czyli około 350, więc około stówka. Dobra, otwieramy. Nie wzięłam statywu, bo nawet do domu nie wchodziłam, tylko pierwsze co leciałam, wyciągałam te poduchy, żeby było trochę bardziej estetyk. I mam takie stare nożyczki. I nie mam statywu. O Boże, te nożyczki tną tak, że nie tną. Ciężko to będzie. W ogóle ta taśma jest jakaś bardzo pancerna. O, dobra, leci. Mamy to jeszcze tu boki. Jezu, pro, bo jest mocno zapakowane. No cześć! Piesek aż kurde przyszedł obczaić, co tu się dzieje. O, jakoś bez statywu jest mi mega ciężko. I ogólnie jeszcze Queen była prezentem właśnie bożonarodzeniowym, dlatego nie chciałam jej sprzedawać. I wymienić trochę też, ale zobaczyłam precelkę i stwierdziłam, dobra, to jest ten koń, za którego chcę się wymienić po prostu. Ogólnie chcę wam trochę właśnie jeszcze poopowiadać o precelku. Precelek ma tak naprawdę na imię KR. Chyba taki jest przedrostek. My Dream Castle. Ogólnie to jest serio piękny konik. Jest cały kary chyba. Z tego co pamiętam, nie miał chyba żadnych odmianek. Ja się tu morduję z tym kartonem. Nie chcę konia uszkodzić. Jest on A4.
Telefon oberwał nożyczkami, ale to nie jest teraz ważne. Więc ogólnie też wpadajcie na Instagrama Kory i mojego, tak, Ario ma Insta. Od niedawna. Od nie wiem dosłownie ilu dni, ale nie, nawet nie od tygodnia, od kilku dni naprawdę. Więc tak, też wymiana z Korą przebiegła bez problemu, więc mega wam polecam. Ona też szuka pierwokupców do Queen, do Vadis, więc ogólnie ja ogólnie też będę mieć prawo w razie czego odkupienia, tak jak ona precelka. Dobra. Pójdzie. A więc dobra. Ja nie patrzę. Dobra. Boże, już go widać. Jezu, ja nie patrzę. O, dobra. Dziękuję za wymiankę i powodzenia z kucykiem. O, widzicie, Kora. Powodzenia. A kot łazi mi po stole. Psik, psik. No, super warunki. Boże, już go widzę. W ogóle ile sprzętu. Cześć, mały. Boże, jaki on jest już pięknie, już to widzę, ale dobra, jeszcze pyszczka nie widzę. Ale dobra, więc najpierw sprzęt. O, Jezu, widzę, jaki ten sprzęt będzie super. Boże, wy nie widzicie mojej reakcji na to, ale Jezus, jaki ten sprzęt będzie super. Kurde, nie mam wam jak pokazać, ale <gasps> jaki ten sprzęt jest ekstra. Kantarek ma tutaj mega regulację. Może na tochcik będzie pasować. Nie no, bomba. O, właśnie miał być kilka kantarów, napierśnik i ogłowie. Plus tam wiadomo jakieś gratisy, właśnie jak widać charmsy. Mam napierśnik z wytokiem. O Boże, jaki ten napierśnik będzie do kantara. I wytok, super. Ale są jakościowe rzeczy. Dobra, już prawie... Czy widzę czapeczkę? Nie wierzę. Posram się normalnie. Jezus. Kantarek. O, tu widzę, że kantarek miał chyba futerko. Tu ma ślad, ostrość po kleju. Ale dobra, ja to zdrapię. Albo przykleję sama futerko. Ale też jest piękny, taki morski. Dobra, bierzemy charms, już go prawie widzę. O, fajne charmsy. Boże, ta kokardka jest piękna. Ta mandarynka albo pomarańcza. Czekoladka, kwiatek i misio. Jeszcze są jakieś naklejki. W ogóle to jest piękne. Ja ogólnie czegoś nie rozumiem. Nie wiem, jak to było zapakowane. Dobra, zaraz otworzymy. Jeszcze jest jakaś naklejka. Dwie naklejki. Nie mam statywu. Naprawdę, statyw by się przydał tu mega. No to, kurde, szkoda mi to otwierać.
Otworzyłam to zębami. Dobra. Albo i nie otworzyłam. Kurde, no teraz tego nie otworzę. Wait. Wait a minute. No nie, nie otworzę tego teraz. 5 godzin później. No nie. Nie otworzę tego teraz. No ale później najwyżej wam pokażę naklejki, może jak mi się to uda. <gasps> Wiecie, co jest najlepsze? Ja to chciałam kupić od niej, bo ja widziałam to na jej Vinted. Ja chciałam kupić to Hakamore, bo właśnie mi się bardzo podobało. Ja chciałam kupić. W ogóle tu piesko mi łazi po... Nie no, super, ale... Jezu, ja to chciałam kupić. Ale to dostałam, nie no, sprzęcik, sztos. I czy ja dostałam czapeczkę? Tak, dostałam czapeczkę. Nie wierzę po prostu. Dostałam pierwszą taką ładną czapeczkę. I Jezus Marian, ja dziękuję za tą czapeczkę. Jezu, jak ona jest piękna. Ja wam muszę coś pokazać. Kocie, złaź! Już! Nie wierzę. Psik, kocie, idź. Ja nie mogę z tym kotem. On sobie leżał na stole. A on ogólnie nie wchodzi, nie wiem, co się stało, ale... Boże, moja myszko. Nie mogę. Jezus, to będzie najpiękniejszy moment. Nie ma ogólnie, widzę wstążeczki do Welcome Home, ale to nic. O, jakie ma uszy twarde. Mysza! Cześć! Kurde, ja sobie nie poradzę chyba, ale... Cześć, mycho! On ma jedno ucho do przodu, drugie do tyłu. Boże, mycha jest cały w tych prochach z tego. Nie ma żadnych odmianek, ale Boże, mycha, jaka jesteś piękna. Piękna. O, on prościutki. Jaki jesteś piękny. Ogólnie to na flizelinie jeszcze jest. Poczekajcie. Kot się bije z psem. Kot jest na stole, pies na kurde dole. Nie wiem, co się dzieje. Oczywiście ostrości nie ma. Aha, Kora 2025, hashtag 3. To jest trzeci konik. To jest trzeci konik twój? Trzeci koń. Moje konie nie wyglądają, a już ile ich uszyłam. Nie ma jakości, ale... Jezus, precelek!
Taki piękny, boski i w ogóle. Jesteś idealny do skoków. Będziesz skokowy, będziesz skokowy. Ale on jest piękny. Jezu, jakość tego nagrania nie udaje jego piękności. Ale on jest boski, naprawdę. To jest taki ujeżdżeniowy skokowy. On będzie do WKKW ogólnie u mnie. O Jezus, mi się te prochy, gdzie mi to lata, ale Boże, jaki ty jesteś pocieszny. Tu ma realistyczne. No nie widać tego tak na nagraniu. Ja też czącham tą kamerą jak... <laughs> Co ja robię? Ma piękny real chrapki. I no jakby... Ja nie jestem w stanie opisać tego, jaki on jest piękny. Nie da się tego opisać słowami. Nie mam jak go wam pokazać. Ale nie, no precelek. Ja go muszę ogarnąć, typu... Ale on ma też uszki twarde. Nie ma może takich aż jak Toxic, ale ma ogólnie mega twarde uszka. Przepiękny. Może założymy jakiś kantarek. Jakoś. Nie wiem, jak ja to zrobię. Jak ja chcę to zrobić, ale dobra. Ja zaraz idę na trening z nim, no nie wierzę. Dobra, hakamorę ogarnę po nagraniu, bo teraz tego na pewno nie założę. Ja chcę ten boski kantar. Ale on nie wejdzie chyba na precelka. Dobra, wyreguluję to. <laughs> Jezu, ja nie ogarniam, jak zakładać kantar na konia, to co tu mówić dalej. No bo jednak bez statywu życie nie jest takie. Ogarnę to poza kamerą, ale tak, oficjalnie. Welcome home, my dream castle. A jeszcze tu piękna sceneria. No nie wierzę, on jest taki piękny. W nagraniu nie widać, ale on jest taki piękny, kary, bez żadnych odmianek. No nie wierzę. Jest nawet chudziutki. Myślę, że spoko jest. Do WKKW będzie idealny na pewno, więc spoczko. Więc wbijajcie na mojego IG, a właśnie na IG nazywam się tak samo jak na YouTube, czyli Kht podłoga Ario. Ale chyba znajdziecie mnie też pod nazwą Ario, ale nie jestem pewna.
Na pewno jeszcze jakiegoś shortsa zaraz wam wrzucę z nim. Więc on jest mega, mega piękny. Polecam wam, bo ogólnie to jest konik autorstwa Kory. Chyba, z tego co wiem. Więc no, totalnie wam polecam. Więc życzę wam miłego dnia i mam nadzieję, że przyjmiecie precelka z godnością na kanale. Więc papatki!